Cześć i witam w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj zapraszam Państwa do zwiedzania kolejnej miejscówki Białystok Starosielce. Tutaj przystanek pośredni dla linii cztery i wchodzimy na kładkę, również klimatyczną jak sama stacja. Tutaj wieża ciśnień, o której później. Stacja powstała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku wraz z budową linii Brzesko-Grajewskiej. Znajduje się na osiedlu Starosielce, które, które kiedyś to osiedle było oddzielną, samofun- samofunkcjonującą miejscowością. Kiedy było przyłączone do Białegostoku, tego e, nie pamiętam. Tutaj widok na wieżę ciśnień, na to, co pozostało z Mostostaru. Znaczy wszyscy z Białegostoku wiedzą, co to było Mostostal, zakład kolejowy. Kładka jest uczęszczana i dochodzimy już do przystanku. No, automatycznie mówię przystanek, no bo ostatnio był przystanek nagrywany, ale to jest stacja.
I z drugiej strony odjeżdża autobus, bo tutaj jest pętra. Albo dwunastka, albo ósemka. Nie widzę stąd. Jak długie to ósemka, jak krótkie to dwunastka. W sumie zobaczę, co to jest. Tam się grzeje. To nie, nie wiem, co to w sumie jest. Powinno obrócić, to zaraz zobaczymy, co to jest. Bo się podstawiło. Nie widać, ale to chyba man? Ciekawie. Aż w sumie nawet zanim jeszcze na sam peron, to w sumie zejdę, zobaczę, bo to... Bo jak man, to ciekawe. Co to tam? No nie, to nie jest man, to jakiś... Te. Jakiś autokar. Chyba. Albo nie wiem, co mówię, zobaczę. A wy razem ze mną. Ten man chyba faktycznie. What the fuck? No? Man jak nic. Ale długi, no to pewnie ta. Ósemeczka. I ten autokar. No. Ciekawe. Jeszcze oprócz przystanku. Znaczy kurde, no co ja dzisiaj gadam z tym przystankiem. Ostatnio był yy, przystanek T. Zielone Wzgórza i ja gadam, dam kurde przystanek, a to jest kurde stacja. No to dzisiaj taki kurde, no półprzygotowany, nie? Bo jak się nagrywało tamto, no to się automatycznie powtarza to, co ostatnie. Ja, ja, no. Często ludzie tak mają. W tym, w tym ja też.
I schodzimy na peron. Taki stary, fajny zabytek. Wiata. Taka stara, fajna ławeczka. Śmietniczek na rowery. Białystok Starosielce, nazwa i rozkład jazdy. Kto chce, to może w tym momencie spauzować albo sobie zrobić screena. Tablica, gdzie można dojechać do Białegostoku lub do Ełku. Tak jak wskazują strzałki. Oczywiście zdjęcia będą na Instagramie, a jakby inaczej. Tablica, informacja statyczna, głośniki. Hm, to musieli je dodać. Nowy semafor. Tutaj ta pętla. Plan jest ogólnie taki, że wrócić stąd ósemką.
No, powiem tak. Skłaniam się ku temu, że bardziej wolę te stare przystanki takie, no, stacje i, i przystanki, jak sama nazwa wskazuje. Dzisiaj jest kurde dosyć gorąco, to gadam głupoty trochę. Ogólnie wolę takie starsze, jak te, niż te nowe, bo te nowe tak naprawdę niczym się... Coś się wywalę. Niczym się nie różnią te nowe. Tor stary. Dojdziemy do znaku. Był tu czy tam tak naprawdę? Już nie pamiętam, albo go chyba zabrali już. To był taki znak stary. Gdzieś tu był. Drugą taką klimatyczną, e, klimatyczną miejscówką jest Białystok Fabryczny, który, który kiedyś był dworcem, a teraz, e, a teraz jest e, w sumie nawet nie wiem czym. Szkła dużo. Niech to chyba zabrali to. W sumie jeszcze raz się przejdę. Bo to tu gdzieś tu powinno być. Ten, pamiętam, że schodziłem z kolegą raz. To gdzieś było w krzakach właśnie pochowane. No nie ma. To było gdzieś tu właśnie. No dobra, wracamy. No nie. Zwolnisz? No dobra. Wracamy do cywilizacji. I tutaj się kilka tych linii e, łączy.
A jakie to linie się tutaj łączą, to można sprawdzić w internecie, w internecie, a jedną w, w opisie. Tory, semafor, kładka. To jest historia. I niestety powiem, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent i to kiedyś mogło zmodernizować. Wolałbym nie. No ale jak to będzie, wyjdzie w praniu, jak to się mówi. Żadnych pociągów nie będzie, bo sprawdziłem. Dopiero gdzieś jakieś o piętnastej chyba jest, albo o szesnastej. A tak długo mi się nie chce czekać. Tam budynek, że tak powiem, obsługi. Coś podjechało, to zaraz zobaczę. I tablica. W tym momencie powtórzona, ale to dobrze. To byłoby na tyle z tego filmu. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne.